Bliżej prawdy. Kosmos, świadomość, Bóg. Czy nasze życie psychiczne to jedynie przypadkowe następstwo ewolucji mózgu? A może świadomość jest zjawiskiem wyjątkowym, skrywającym inny wymiar rzeczywistości? Neurobiologia robi olbrzymie postępy w opisywaniu mechanizmów rządzących myśleniem. Mimo to niektórzy filozofowie i naukowcy nadal uważają, że świadomość jest zjawiskiem pierwotnym, stanowiącym klucz do pojęcia sensu istnienia. Poszukuję go przez całe życie. Ale muszę wyruszyć w kolejną podróż. Nazywam się Robert Lawrence Kuhn i chcę w końcu zbliżyć się do prawdy. Czy świadomość jest samodzielnym bytem? Moim pierwszym rozmówcą będzie David Chalmers, australijski filozof, który odrzuca dominujący dziś pogląd o świadomości jako czysto biologicznej funkcji mózgu. W takim razie, czym jest to zjawisko? Musiałem poczekać, aż Dave przyjedzie do Kalifornii.
Dave, I've always had a hope that consciousness is more than just the emergence of some phenomena from my brain and neurons.
Zawsze miałem nadzieję, że świadomość to coś więcej niż skutek aktywności neuronów w moim mózgu.
You've taken the view that consciousness could be fundamental.
Twoim zdaniem moje poczucie własnego ja jest zjawiskiem pierwotnym. Dlaczego tak uważasz?
One thing we're finding as the science of consciousness and the sciences of the mind develop is that there's this gap between all of our theories of the brain and subjective experience and consciousness.
Im bardziej rozwija się wiedza o mózgu, tym większa jest przepaść między koncepcjami naukowymi a naszym subiektywnym odczuwaniem i świadomością.
No matter how sophisticated our theories get of how the neurons in the brain, how any physical processes interconnect, that still doesn't give us an explanation of consciousness.
Jej działania nie wytłumaczy nawet najdoskonalsza teoria opisująca fizyczne połączenia między neuronami.
You could know all there is to know about the physical processes in the world, and that still wouldn't tell you what it feels like to be me, to be you, to see red, to fall in love.
Ktoś mógłby poznać wszystkie materialne procesy zachodzące w świecie, ale i tak nie zrozumiałby, jakie to uczucie być mną lub tobą.
And so on. There just seems to be a fundamental new entity here.
Jak to jest się wściec albo zakochać?
So I've suggested we need new fundamental entities in our theory, consciousness, and new fundamental laws to explain it.
Świadomość wydaje się zasadniczo odmiennym bytem. Sugeruję więc, że do jej opisu potrzebne są nowe narzędzia teoretyczne i nowe prawa.
So the first view, that consciousness is fundamental but not ubiquitous, we might think of as the radical emergence view.
Według pierwszego poglądu, tak zwanej hipotezy radykalnej emergencji, świadomość jest pierwotna, ale nie wszechobecna.
Consciousness emerges from matter, but only in the right configurations.
Pojawia się w materii, ale tylko będącej w odpowiedniej konfiguracji.
There are laws, fundamental laws of nature that say when you have the right configuration of matter, you get consciousness.
Jej powstanie zależy od działania praw natury. Świadomość jest oddzielnym epifenomenem, zjawiskiem wtórnym wobec fizycznego stanu materii.
So consciousness is separate, perhaps distinct and epiphenomenal, and the matter does its own thing. The second view is the one that philosophers call panpsychism.
Drugi pogląd nosi nazwę panpsychizmu. Według niego świadomość przenika całą materię, która pozostaje jednak oddzielnym bytem.
Consciousness is ubiquitous, but we still have a dualism because we have the matter and the, uh, and the consciousness separately.
Dlatego nadal mamy do czynienia z dualizmem.
So two aspects, two fundamental aspects of reality, but joined at the bottom level.
Rzeczywistość składa się z dwóch nieredukowalnych, ale zespolonych części.
And this is inside the sun as well as inside our brain.
Świadomość znajduje się tak samo w mózgach, jak i w słońcu?
On this view, it's absolutely everywhere. It's, uh, it's in our hands, it's in, it's in vegetables, it's in the soil.
Według tego poglądu jest ona wszędzie, w naszych dłoniach, w warzywach, glebie. Świat jest pełen drobinek pierwotnej świadomości.
Tiny little bits of proto-consciousness, if you like, found everywhere.
W ten sposób dochodzimy do trzeciego, najbardziej radykalnego poglądu.
This leads to the third view, most radical of all, which says what's really fundamental here is the consciousness.
Świadomość jest jedynym nieredukowalnym aspektem rzeczywistości.
The intrinsic nature of everything involves a little bit of consciousness.
Byty fizyczne nie są samodzielne, stanowią jedynie przejawy związków jaźni.
And the physical stuff isn't something separate. Rather, it's the way that consciousness manifests itself by its bits of interrelations. So you've got a particle, there's one bit of consciousness, another one's another bit of consciousness.
Gdy dojdzie do połączenia dwóch obdarzonych świadomością cząstek, powstaje to, co nazywamy światem fizycznym.
Wire these up, hook these up in the right way, you get what we know as the physical world. So our view of physics is just all that consciousness viewed from the outside, if you like, from the third-person perspective.
Jest on więc świadomością oglądaną z zewnątrz.
When we take the first-person perspective and, no and notice our own consciousness, that's that intrinsic consciousness viewed from the inside.
Tymczasem patrząc z naszego własnego punktu widzenia, dostrzegamy od środka naszą własną świadomość.
Is there an artistic wish that you have as opposed to what your, your rational f- faculties tell you?
To twoja artystyczna wizja? Odmienna od racjonalnych poglądów?
I'd say there's a rational way of thinking about this stuff, what you really judge to be true.
O tych sprawach można myśleć w sposób zdroworozsądkowy lub oceniać je za pomocą narzędzi estetycznych.
There's also an aesthetic way of thinking about this stuff. There's what would be really beautiful if it was true.
Mój mały wewnętrzny konserwatysta wybrałby pierwszy pogląd.
And this is the view I would like to be true. If I had to choose radical emergence, the conservative in me likes that one.
Świadomość objawia się tylko w mózgach. To koncepcja racjonalna, ale niezbyt zadowalająca z punktu widzenia estetyki.
Consciousness is rare, only comes up occasionally in brains. Conservative, not so aesthetically pleasing. The dualist panpsychist view with physics and consciousness, okay, this is getting a bit more radical.
Pogląd dualistyczno-panpsychiczny, bardziej radykalny i niepokojący, głosi: świadomość jest wszędzie.
We've got consciousness everywhere. Sounds kind of spooky, but at least physics gets to do its own thing.
Ale w tej wizji świat materialny okazuje się równie ważny, to zadowoliłoby przynajmniej fizyków.
Yeah, the physicist might like this one. Um, the view where consciousness is at the ground of all being, and physics comes from that.
I wreszcie trzeci, najbardziej radykalny pogląd.
Now, this is really the most radical of all, and it seems like you're getting into an idea that, you know, a Buddhist or an Eastern mystic might like.
Świadomość jest podstawą wszelkiego bytu. Taka koncepcja spodobałaby się buddystom i mistykom. Jeśli o mnie chodzi, po paru drinkach wybrałbym właśnie trzeci pogląd.
But if I really had to choose between them, you give me a couple of drinks, I'm gonna go for the last one.
Jaźń będąca fundamentem świata.
Yeah, consciousness at the ground of all being.
To piękny obraz.
It's a beautiful picture of the world.
Dla Dave'a świadomość jest bytem fundamentalnym. Według pierwszej wersji wyznawanego przez niego poglądu różni się ona skrajnie od świata fizycznego, ale pojawia się tylko miejscowo, na przykład w mózgach.
Mniej konserwatywna koncepcja, zwana panpsychizmem, mówi o tym, że świadomość jest wszędzie. Różni się od świata fizycznego. Rzeczywistość ma naturę dualistyczną. Spekulatywna hipoteza Dave'a brzmi zaś: świadomość to jedyna rzeczywistość, a świat materialny jest tylko jej przejawem. Założę się, że John Searle, wybitny filozof umysłu, całkowicie odrzuci te poglądy. Spotykamy się w jego domu nieopodal Uniwersytetu w Berkeley, na którym wykłada od lat sześćdziesiątych.
John, there are philosophers, modern philosophers today, who would say that consciousness is not only irreducible and not only not explained by the physical brain processes, but in fact is a fundamental building block of the universe.
Niektórzy współcześni filozofowie twierdzą, że świadomość nie tylko jest nieredukowalna i niezależna od procesów zachodzących w mózgu, ale też stanowi jeden z podstawowych budulców wszechświata.
Why do some philosophers say that?
Dlaczego tak uważają?
I think that's because they are grossly mistaken.
Bardzo się mylą.
<laughs> Um, if you think about it, let's suppose the universe has been in existence for fourteen billion years.
Przyjmijmy, że wszechświat istnieje od czternastu miliardów lat.
Now, how long has consciousness existed?
Od jak dawna jest w nim obecna świadomość?
A rather late arrival on the evolutionary scene, so it doesn't seem that there's any empirical evidence to suppose that the universe requires consciousness in order to exist.
Pojawiła się dosyć późno, dlatego brak jakichkolwiek empirycznych dowodów na to, że bez niej nie mogłoby być kosmosu.
If you think about it, it's an amazing fact that consciousness exists at all.
Tak naprawdę niezwykłe jest to, że ona sama w ogóle istnieje.
There is a persistent mistake in the history of Western philosophy that really is a kind of thread that runs through it, and that is the confusion of epistemology with ontology.
Wiele nurtów zachodniej filozofii od wieków powtarza ten sam błąd w rozumowaniu. Myli epistemologię z ontologią.
Epistemology means having to do with knowledge. It's the theory of knowledge.
Pierwsza jest teorią poznania, druga zajmuje się bytem.
Ontology means having to do with existence. And the temptation has always been in our tradition, going back to the Greeks, to suppose that somehow or other, uh, ontology must depend on epistemology.
Od czasów greckich filozofów antycznych mamy pokusę przyjmować, że ontologia musi w jakimś stopniu zależeć od epistemologii.
If, if the, the object has to be uh, perceived in order that we can know about it, then it must be somehow or other that its very existence requires consciousness of it.
To błędne rozumowanie można streścić następująco. Dowiadujemy się o istnieniu jakiejś rzeczy, postrzegając ją. Wniosek? Bez naszej wiedzy o niej nie mogłaby istnieć.
But what's fascinating is by the end of the twentieth century and today that there are a number of philosophers who are coming up who are now going back, if not to that, to that whole scheme, yeah.
Fascynuje mnie to, że w dwudziestym pierwszym wieku niektórzy filozofowie częściowo powracają do tego poglądu i twierdzą, że świadomość jest nieredukowalnym elementem wszechświata.
at least to saying that consciousness is a fundamental part of the universe. So it, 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 it is, it, it, as science has progressed, it, it has moved that whole argument back, but suddenly it's reemerged.
W trakcie rozwoju nauki porzucono już tę koncepcję, ale nagle znowu wróciła.
Well, I don't know what grounds, rational grounds it could reemerge.
Nie wiem, na jakiej podstawie ten argument jest tak kiepski, że aż wstydzę się go streszczać, ale jedna z jego nowszych wersji łączy świadomość z mechaniką kwantową, dziedziną nie zawsze niejasną i potencjalnie niebezpieczną.
That's such a bad argument that I'm ashamed to repeat it. But there is a, a variant on that which goes back to quantum mechanics, always a dangerous and mysterious subject. And that says, well, maybe in order to make sense of the quantum phenomena, we have to suppose that consciousness is one of the building blocks of the universe.
Niektórzy twierdzą, że zjawiska na poziomie kwantowym da się wytłumaczyć tylko hipotezą, że świadomość jest jednym z podstawowych budulców kosmosu.
Again, I think that's a confused argument.
Ten argument też odrzucam.
Which nicely or, or, or maliciously uh, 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 is consistent with some of these ancient religious
Pasuje on jednak, niezależnie od intencji jego autorów, do starożytnych wierzeń religijnych.
Yeah.
teachings that, that presuppose consciousness.
Czy człowiek zawsze będzie potrzebował takich wizji?
Something in the human being that, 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 that needs this?
Well, I think it is clear that our natural way of explaining things in the world is anthropomorphically.
To oczywiste, że tłumaczymy sobie świat przez pryzmat antropomorfizmu.
Our natural urge, which we've overcome, is to seek some explanation in terms of mental phenomena.
Zwalczyliśmy już w sobie naturalną skłonność, aby wyjaśniać go za pomocą zjawisk psychicznych.
But the, the, the arguments that, if it's an argument, is simply the universe seems much more meaningful to us if we suppose that it's got some consciousness built into it, if there's some element of meaning that's part of the structure of the universe.
Omawiany argument tak naprawdę brzmi: wszechświat wydaje się nam znacznie bardziej sensowny, kiedy uznajemy, że w jego strukturze znajduje się jakaś forma świadomości.
And that really is a bad argument.
Takie rozumowanie jest z gruntu fałszywe.
And another argument is, well, we only can
I drugi pogląd.
Larger than ourselves, that kind of meta world in which we're embedded.
Światem, w którym jesteśmy zanurzeni.
And we again see that there are examples of uh, the ways in which we appear to be interconnected and that our consciousness isn't simply carried around in my brain or your brain, but that we connect through our interpersonal realms and we interconnect through this kind of spiritual um, entanglement, as it were.
Te przykłady wzajemnych połączeń pokazują, że nasze świadomości nie ograniczają się do poszczególnych mózgów. Jesteśmy połączeni na poziomie międzyludzkim oraz na poziomie duchowym. Świadomość jest dla mnie zjawiskiem złożonym.
And so when I think about consciousness, I think about it as a totality.
Oznacza nierozdzielny związek różnych elementów.
I think about it as the integral connection between the different parts, our subjective inner awareness, our physicality and the objective ways in which science brings to bear, our cultural dimension, and ultimately then this kind of metaphysical realm that interconnects us.
Składają się na nią poczucie własnego ja i fizyczny aspekt naszego istnienia, który opisuje nauka. Związki kulturowe, wspólna sfera metafizyczna.
And when I think about something like God, is God consciousness, is consciousness God?
Zapytajmy wreszcie, czym jest Bóg? Dla mnie stanowi on świadomość we wszystkich jej przejawach.
Uh, to me, God is the totality of it. So ultimately, is it something that is, you know, metaphysical?
Czy jest ona zjawiskiem fizycznym, czy też metafizycznym?
Is it something that's physical?
Tego wciąż nie wiadomo.
Uh, I think that the jury's still out.
Dla Marilyn świadomość to zbiór współzależności. Jest zapisana w świecie wielkimi literami. Przejawia się w naszych ciałach, związkach z innymi, w przyrodzie. Tak wygląda rzeczywistość, czy to tylko piękna metafora? Sprawdzę, dokąd wiedzie ten trop. Odwiedzam Vivi Ramana, hinduskiego fizyka, który stara się łączyć nauki ścisłe z humanistycznymi.
Vivi, you are a quantum physicist.
Zajmujesz się fizyką kwantową, a wychowałeś się w tradycji hinduistycznej.
You come from a Hindu background. I come to you from both perspectives to get a sense of what consciousness may be.
Chcę, żebyś z obu tych punktów widzenia zinterpretował pojęcie świadomości.
The fundamental difference between religious and scientific perspective is that in religion, consciousness is primary.
Podstawowa różnica między ujęciem naukowym a religijnym polega na tym, że w religii świadomość jest kwestią zasadniczą, a dla nauki tylko mgnieniem w dziejach kosmosu.
From the scientific perspective, it is merely a glitch in the history of the cosmos, something that happened, uh, uh, a kind of emergence from this very complex thing we call the brain.
Wydarzeniem, czymś, co wyłoniło się z tego niezwykle skomplikowanego organu, ludzkiego mózgu.
For billions of years, this universe existed all by itself with no consciousness in it, as science would have us uh, accept.
Według nauki wszechświat obywał się bez niej przez miliardy lat. Jednak dzięki świadomości kosmos zyskał nowe wymiary.
But as a result of consciousness, so many things have been added to the universe.
Jej pojawienie się wyglądało inaczej niż narodziny gwiazdy, planety czy asteroidy.
It is not that uh, consciousness uh, simply is a phenomenon like the emergence of a star Or a planet or an asteroid. When we think of uh, the beauty of the universe, the splendor of the universe, all the color and, and uh, charisma, as it were, that we discover in the universe are because of consciousness.
Całe piękno, blask, potęgę, kolory i czar, które dostrzegamy we wszechświecie, zawdzięczamy właśnie świadomości.
The complex brain, no doubt, is what enables us to discover the splendor of the sunset or uh, the beauty in the butterfly and so on.
To dzięki umysłowi mogliśmy odkryć cudowność zachodu słońca czy urok motyla.
But, but what about the ideas of truth and beauty and even the apprehension of the laws of nature?
Pójdźmy jednak dalej. Także pojęcia prawdy i piękna, a nawet nasza zdolność postrzegania sił przyrody wydają się owocami świadomości.
These have come about, as it were, as a result of consciousness.
But scientists would say, who are materialists, that this is just the emergent properties of the brain and it's nothing fundamental.
Naukowcy o bardzo materialistycznych poglądach twierdzą, że jest ona tylko własnością mózgu, a nie bytem podstawowym.
The question is not whether it is fundamental, but whether it adds to the universe.
Rzecz nie w tym, czy świadomość jest fundamentalna, ale czy wnosi coś do wszechświata.
It is like saying that a piece of paper and uh, a poem written on it.
Oto przykład. Można powiedzieć, że wiersz zapisany na kartce nie jest bytem pierwotnym, bo poprzedziły go papier i atrament.
The poem is not fundamental, one might say, because the paper was there and it's just some ink which flowed. But as a result of the what was written, we discover something that was not there before, namely a meaning in the words.
Jednak w wyniku zapisania go na papierze powstała nowa wartość. Wcześniej nieobecna. Znaczenie słów.
So it seems to me that without belittling the scientific worldview that consciousness arose as a result of complex biochemistry, the fact remains that consciousness had, has added new dimensions to the universe.
Nie umniejszając więc wagi wizji naukowej, według której świadomość jest produktem złożonych procesów biochemicznych, trzeba powiedzieć, że wzbogaca ona wszechświat o dodatkowy wymiar.
From the Hindu perspective, consciousness, such as you and I experience, is a reflection of something much grander.
Z perspektywy hinduizmu określona świadomość, taka, której doświadczamy ty i ja, jest jedynie odbiciem czegoś większego.
Consciousness from the Hindu perspective is the result of entities in the universe that in the course of, of their evolution became aware of their cosmic connection.
Stanowi własność istot, które w toku ewolucji zdały sobie sprawę z tego, że są zespolone z kosmosem. W hinduizmie funkcjonuje bardzo ważny aforyzm.
You know, there is a very important uh, aphorism in the Hindu tradition which says, thou art that.
Ty jesteś tym.
That means you are the totality.
Znaczy on dosłownie, jesteś wszystkim.
Now, this recognition simply makes us aware that just as modern astrophysics has revealed that our physical bodies are from atoms which were synthesized in the core of supernovas, and therefore we are stardust, that statement is valid for our physical bodies.
To rozpoznanie pokrywa się z wiedzą, której dostarcza współczesna astrofizyka. Nasze ciała składają się z atomów powstałych w jądrach supernowych. Jesteśmy więc pyłem gwiezdnym. W tradycji hinduistycznej uprawnione jest także stwierdzenie, że nasza świadomość to też gwiezdny pył.
And from the Hindu perspective, it is equally a fact that our consciousness is Cosmic dust. I will admit at the same time that the visions or the, the metaphors in my own tradition are very beautiful on the one hand, but I'm not sure that they offer an explanation either.
Przyznaję, że metafory pochodzące z mojej religii są piękne, ale nie wiem, czy tłumaczą świat.
They offer very interesting and insightful theories about the nature of consciousness.
Na pewno dostarczają ciekawych i odważnych teorii na temat natury świadomości.
So I leave this as a, one of the grand mysteries which uh, maybe someday future generations will solve, but not yet for me.
Jej tajemnice rozwikłają być może przyszłe pokolenia, ale dla mnie jest ona wciąż niedostępna. W oczach Vivi religia i nauka częściowo tłumaczą istotę świadomości, ale na jej całościowe wyjaśnienie trzeba jeszcze poczekać. Jeśli świadomość jest zjawiskiem pierwotnym, to czy może mieć związek z kosmologią, nauką o początku i końcu wszechświata? Wyjaśni mi to Andrzej Linde, rosyjski kosmolog z Uniwersytetu Stanforda, który wysunął hipotezę o niepojętej liczbie wszechświatów równoległych. Andrzej zajmuje się kosmologią kwantową, a jednocześnie mówi o świadomości. Co to może znaczyć?
Well, as you understand, uh, consciousness is not exactly my profession, but uh, doing quantum cosmology requires us to think about this.
Wiedza o świadomości to nie moja specjalność, ale musimy o niej myśleć, jeśli prowadzimy badania na polu kosmologii kwantowej.
Let me give you an example. In sixty-seven, the father of quantum cosmology, Bryce DeWitt, have written a famous paper.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku ojciec tej dziedziny, Bryce DeWitt, opublikował słynną pracę, w której zaproponował zastosowanie równania Schrödingera do funkcji falowej wszechświata.
Uh, he asked uh, the question, so let's write equation, Schrödinger equation for the wave function of the universe. So quantum mechanics is supposed to be universally applicable.
Mechanika kwantowa miała opisywać wszystko, a więc także naszą rozmowę, fakt jej nagrywania oraz cały kosmos.
So let's apply it to the universe, so to everything. So the wave function of the universe, which is supposed to describe everything, and all changes, and us talking, and everybody recording, this wave function does not depend on time, which means when our discussion is over, nothing changed and it is not recorded.
Tymczasem funkcja falowa wszechświata jest niezależna od czasu, co znaczyłoby, że gdy skończymy rozmowę, nic się nie zmieni i okaże się, że żadne słowo nie zostało nagrane. Jak to możliwe?
How could it be?
Uh, yeah, it doesn't make sense.
So, yeah, so he suggested the resolution of this problem.
To bez sensu. DeWitt zaproponował rozwiązanie tego problemu.
And the resolution was, we never ask questions about the wave function of the whole universe.
Otóż według niego nigdy nie pytamy o funkcję falową całego wszechświata, a jedynie tej jego części, którą obserwujemy.
We ask the question about the wave function of the rest of the universe. We are observing it, and here is the rest of the universe.
W pewnym sensie reszta kosmosu istnieje tylko dlatego, że ja żyję.
Okay? So then, in a certain sense, the rest of the universe is alive only because I am alive.
Brzmi to paradoksalnie, ale nie mamy lepszego rozwiązania.
This sounds extremely paradoxical, but that's what we have right now. We trust these equations.
Ufamy wspomnianym równaniom, które wymagają jedynie interpretacji.
We just need some interpretation. I must observe it. So I just cannot cut me observing it out of the equation.
Obserwatora, czyli mnie, nie da się wyłączyć z równania.
And my observations is my consciousness.
Obserwacji zaś dokonuję za pomocą świadomości.
Without me recording it, all the rest of the universe will be dead.
Bez mojego postrzegania reszta świata przestanie istnieć.
Well, then, of course, it is kind of strange, right?
Przyznaję, że to dziwny pogląd, ponieważ zakłada, że świadomość jest istotna jako niezależne zjawisko.
Because it presumes that consciousness may have some Importance.
Nie wiem tego na pewno, ale jeśli zajmuję się kosmologią kwantową, muszę domyśleć takie paradoksy do końca i szczerze odpowiedzieć na wszystkie trudne pytania.
Or maybe not, I do not know. But the thing is that if I want to study quantum cosmology, I want to have an answer to these questions. I want to consider this paradoxical situation honestly up to the end of it.
Jestem zmuszony zaakceptować każdą otrzymaną w ten sposób odpowiedź oraz uznać znaczenie teorii świadomości dla mojej dziedziny badań.
And whatever answer comes, I will need to accept it. And this means that I must at least think about things like possible importance of consciousness for cosmology.
The obvious question one asks is that human beings or any sentient creatures were only around for pick your number, hundred thousand years, million years, but the universe seems to have been around a lot longer than that.
Rodzi się oczywista wątpliwość. Ludzie lub ogólnie istoty zdolne do odczuwania żyją na Ziemi od mniej więcej miliona lat. Tymczasem wszechświat istnieje znacznie dłużej.
Yeah, that is true. It seems to be around much longer than that,
Wydaje się, że powstał wcześniej.
As if it were around.
Wydaje się?
as if it were around. And this brings me to interpretation of quantum mechanics in general.
Dochodzimy do ogólnej interpretacji mechaniki kwantowej.
Uh, usually, uh, uh, at least people belonging to standard old Copenhagen school, they will tell that, um, well, everything becomes real at the moment when it is observed.
Zwolennicy tak zwanej wykładni kopenhaskiej twierdzą, że obiekt staje się rzeczywisty dopiero wtedy, gdy jest obserwowany.
You reduce the wave function of the universe and put it into a certain state after you observe the universe.
Obserwacja prowadzi do redukcji funkcji falowej i zmiany stanu wszechświata.
Um, before you make an observation, there is no such thing as a real existence of anything there.
Przed jej rozpoczęciem niczego rzeczywistego jeszcze nie ma.
But once you make an observation, everything looks as if it existed all the time before it happens.
Jednak gdy zaczynamy obserwować świat, wydaje się, że wszystko istniało od zawsze.
When you observe that the galaxy is there somewhere in the sky, everything looks as if the galaxy was there even before I start observing it.
Gdy patrzymy na galaktykę, mamy wrażenie, że była w tym punkcie nieba, zanim skierowaliśmy na nią teleskop.
And honestly, this is the only thing that we can say.
Ale to wszystko, co możemy o niej powiedzieć.
So this conjecture about importance of consciousness, I included it into my book on inflation and particle physics, which I written in nineteen ninety.
W swojej książce o inflacji kosmicznej i fizyce cząstek z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego umieściłem hipotezę na temat znaczenia świadomości dla samego istnienia świata.
And my editor, she didn't like it at all. And she told me that I should uh, remove it from the book because if it is there, uh, well, I will lose respect of all of my friends.
Nie spodobało się to mojej redaktorce. Powiedziała, żebym usunął ów fragment, gdyż mogę stracić szacunek wszystkich przyjaciół.
And I replied that if I remove it from there, then I will lose my own self-respect, which is much more important for me.
Odparłem, że jeśli to wytnę, stracę szacunek do samego siebie. Dla mnie znacznie ważniejszy.
So it is still in the book.
Fragment nadal jest w książce. Poczucie własnego ja wydaje się radykalnie różne od bezmyślnych cząstek i sił, które składają się na mój mózg.
Things could be aesthetic.
Zdaniem niektórych filozofów świadomość tak dalece wykracza poza granice świata fizycznego, że musi być niezależnym i nieredukowalnym elementem rzeczywistości. Inni odpowiadają, że ten argument jest bardzo słaby, a nauka jasno pokazuje, jak mózg samodzielnie tworzy umysł.
Co na to kosmologowie?
Andre, I've been
Jaka siła napędza ich zdumiewające teorie na temat początków kosmosu i wielu wszechświatów? Co nastąpiło przed początkiem? Co go spowodowało? Co jest fundamentem wszelkiego bytu? Świadomość, szepcą niektórzy, zbliża nas do prawdy. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej. Opracowanie na zlecenie telewizji Planet, Studio Armfilm. Tekst Krzysztof Hejmer. Konsultacja naukowa doktor habilitowany Arkadiusz Orłowski. Czytał Maciek Szklarz.